Siema, z tej strony Wizard. Teraz e, chciałem wam pokazać deck profile przyszłego zwycięzcy e, tegorocznego W C Q we Wrocławiu. Więc e, moim deckiem stwierdziłem, że na współczesną metę najlepszy będzie Super Heavy Samurai, więc gram dwu super, dwa Super Heavy Samuraje Kabuto.
Kabuto? Jak żuki.
No Kabuto, super.
Dlaczego nie grasz?
E, dlaczego? No bo są zajebiste.
Dlaczego nie trzy?
Trzy, e, bo na, na trzy czasami jeden dedzi. Jak tak sprawdzałem. E, gram trzy Scalesy, bo są w R C to większe rarity niż Kabuto, więc no lepiej grało się na trzy.
Ustawiają tobie skalę.
E, potem gram trzy Swordsmany, one są zajebiste akurat. Jak wchodzi, to mogę zmienić jego w defa. To jest naprawdę bardzo ważna rzecz. I ma zajebisty efekt.
A jaki efekt?
Jaki efekt? Zaraz przeczytam. E, że jak przeciwnik go zaatakuje, to potem jego potwór wchodzi w zero, więc nawet potem e, mogę go załatwić, stawić kolejnego Kabuto i przeciwnika potwór ma e, ze zero ataku, więc od razu automatycznie tysiąc damage'a wbijam. Więc to naprawdę bardzo dużo, jedna ósma życia.
Efekt zajebisty.
Zajebiste. Grand Mole, no nikt się nie sprzeczy. Genex, no takie berde mogę wstawić razem z, razem z tym samurajem.
No oczywiście.
No, oczywiście. E, Bulban, no bo w sekrecie. Oczywiście genialna karta. Super Heavy Samurai Suit. Zajebiście sprawdza z Big Benkeyem.
Dlaczego?
Bardzo ładnie wygląda.
Oczywiście. E, potem e, trzy T.
Nieważne dlaczego.
Dż- no, bardzo ważne, to ma zajebisty efekt. E, trzy Giant Raty. E, szybko stawiam Big Benkeya dzięki temu. Przeciwnik się, no, no jak, jak, nie, jak, jak nie zna tego deku, to się nie spodziewa, ale
Tego nie spodziewa.
Dlaczego nie w sekrecie?
nikt się nie spodziewa, bo nikt nie zna tego deku.
Czemu nie w sekrecie?
Dlaczego nie w sekrecie?
No, był w sekrecie?
Tak.
Był.
No nie, nie zauważyłem, że był w sekrecie, więc niestety w komonie, niestety tylko. Potem trzy Big Benkeye, niestety nie w sekrecie, no bo chyba jeszcze nie wyszedł, więc jak w rerce, więc Big Benkei, bo, bo z tej talii, bo z tej talii, to po prostu stawiam w defa i no kurwa, kto ma...
I przeciwnik się boi, prawda? Przeciwnik się boi.
Kto ma, kto ma odpowiedź na potwora trzy i pół tysiąca defa, który może jeszcze atakować z defa? Normalnie obchodzi wszystkie Mirror Force. Nikt się tego kurwa nie spodziewa. A teraz ee, kolejne takie śmieszne rzeczy. Przeciw, żeby wkurwiać przeciwnika. Dwa Black Gardeny. Ja nie używam ataku, więc mi to chuja robi, że potwór wchodzi z połowionym atakiem, a taki Big Benkei trzy i pół tysiąca ataku i rozpierdałem wszystkich. No kurwa, jaki Clifford może mieć e, w pizdut e, ataku, bo sobie same dodają, ale nie przebiją się przez trzy i pół tysiąca ataku.
Masz auta na killera wbudowanego.
A ja mam e, a, no, dokładnie, autokiller wbudowany, a jego killer będzie jeszcze mieć społowiony atak.
W sumie nawet Tower odejmuje tylko atak.
Dokładnie, a nie, no jak przejdzie przez mojego defa, ma jeszcze z tego, z Black Gardena.
No to przejdzie, że nie ma żadnych trapów.
Po Black Gardeny gram e, Terraformingi.
E, gram niestety jednego tylko tradina, bo nie gram B L S-a, a gdybym grał, gdybym B L S grał na trzy, to bym grał trzy tradiny wtedy.
A wróćmy na chwilę do terraformingu. Po co?
No, że, no pod Black Gardeny.
Aha.
To wiadomo, ale no niestety jeden tylko trading, bo B L S jest na jeden, więc no nie opłaca mi się grać go na trzy.
No i najwięcej cię nie stać, prawda? Na więcej cię nie stać, no.
E, gram e, dwa lance, żeby chronić e, Big Benkeya przed wszystkimi innymi rzeczami, no bo świetnie chroni go przed e, wszystkimi trapami.
No i wyszło ostatnio w N K Boxie, prawda?
Cicho. <laughs> Chali, y, Chalice dokładnie po to samo, żeby tak samo y, no Dress i Chalice dokładnie, y, Dressa gram y, dwa, żeby chronić też Big Benkeya. Y, potem Machine Book Duplication razy dwa, żeby y, no wezwać sobie więcej Big Benkeyów. Żeby przeciwnika jak najszybciej zrobić mu O T K.
A jak je wezwiesz, bo jestem głupi?
No Duplicationem, dokładnie.
Ale Bibenki ma większy atak.
Cicho. E, potem gram Warninga na trapy. Gram y, trzy Dragon Soule. No i D dwa Shieldy to jest po prostu y, killer tej talii. Jak y, normalne deki na maszynach mają swojego limited removala, to ja gram D dwa Shielda. Przeciwnik atakuje mojego zasetowanego Big Benkeya z dwóch setów.
A dlaczego dwa, a nie trzy?
Normalnie mam dwa potwory, robię tribute summon set y, z dwóch potworów. Setuję jedną kartę, przeciwnik nie wie, o co chodzi. Zaryzykuje, zaatakuje. Wtedy y, ja doczynuję to i BUM!
A dlaczego tylko dwa?
Dlaczego tylko dwa? Bo trzeci dedzi. Także to jest mój main.
A myślałem, że cię nie stać.
A teraz yy, przejrzymy mój extra deck, więc gram po pierwsze Acid Golema, yy, potem gram Black Sheep of Corna, Rhapsodię, Arkę, Ragna Zero, Abyss Dweller, no no wiadomo, B A i te sprawy, Chain Gorgon, jego bym akurat zmienił na coś, bo to tak nie wiem.
Ale masz auta na monarchy.
Yy, nie, zmieniłbym go. Yy, Castel, yy, Daigusto Emerald, to trzeba recyklować swoje Big Benkeje, także bardzo się przydaje. No wiadomo, Exciton, Gaga Cowboy, G, yy, G, Giant X, yy, żeby dostać Big Benkeya. Yy, to całkiem fajnie gra. Teraz mój, yy, moje specjalne secret techy. Yy, znaczy to akurat wiadomo, Goyo akurat fajnie się przydaje czasami, a przeciwnik tej karty się nie spodziewa nigdy. Vaja, vaja, yy, Dragunity Vagina. Po prostu jest...
A dlaczego nie grasz B R D?
Bo vagina, jak wstawiam vaginę, to przeciwnik nie ma odpowiedzi. Po prostu przeciwnik jak zobaczy vaginę, to nie wie po prostu, co ma zrobić. Zobaczył tą kartę i zwykle przeciwnik automatycznie dostaje raka.
A czy to nie dlatego, że, że nie masz na Ghosta Edition Black, Black Rose Dragona?
Mam w lepszym reality, mam w commonie.
A, przepraszam.
Także e, to jest mój deck profile. E,
Pokaż nam jeszcze tak zwane killer combo.
I jeszcze pokaż side'a.
Killer Combo.
A gdzie side? A gdzie side?
E, Ten deck nie potrzebuje side'a, ponieważ stwierdziłem, że będę jak w anime Gongenzaka, e, taktyka nie ustępuje z miejsca. Po prostu.
To dlaczego grasz spele i trapy?
E, ponieważ urozmaiciłem tą taktykę tak, żeby nie musieć grać side'a. E, więc tak, stawiam, mam w polu e, Super Heavy Big Benkeya, e, setuję jedną kartę, przeciwnik mnie atakuje.
Brawo!
Ja robię combo z D dwa Shieldem. A wcześniej przeciwnik, jak zasummonował potwora, to w ogóle był Black Garden, czyli miał społowany atak. Więc jego przeciwnik atak ma na pewno mniej niż tysiąc pięćset ataku.
A.
Więc e, jak zaatakuje Big Benkeya, Big Benkei będzie mieć siedem tysięcy obrony. Więc automatycznie dostanie z jakieś e, około pięć tysięcy pięćset damage'a. To bardzo, to nie wiem, zwykle to jest pół harcy i
Po grze.
Teraz rozumiem, dlaczego wygrasz W C Q, naprawdę rozumiem.
e, potem w następnej turze ten. Więc W S Q jest wygrane, także dziękuję bardzo.